Witam was, ja jestem Hertan, a to, że tak można powiedzieć, Roleplay Let's Playa z Władcy Pierścieni Podbój. Tak, jako że pierwsza ta seria pojawiła się w kwietniu, seria ta pojawiła się w kwietniu 2012 roku. Miałem jeszcze wtedy beznadziejny mikrofon, który jest prawdopodobnie starszy od waszych komputerów. Teraz mam trochę lepszy, ale i tak gorszy od poprzedniego, ponieważ przez ten czas już miałem trzy mikrofony. Niestety mój drugi mikrofon się zepsuł, kupiłem sobie nowy. Teraz prawdopodobnie będę zbierał na G-Track albo Blue Yeti. No i tak, jakość audio na pewno się poprawiła. Moje zdolności nagrywania też przez ten czas. Postanowiłem nagrać tą serię od nowa, a więc tak, mam nadzieję, że muzyka mnie nie zagłusza, ale i tak będę zwiększał potem przy obrabianiu swój głos. No i tak. Tak jak mówiłem, gra pojawiła się pierwszy raz w kwietniu 2012 roku, była słaba jakość audio, wideo też nie było najlepsze. No i tak, nagramy to jeszcze raz. Nagrywam innym programem w ogóle, nazywa się Miller's Action. O i tak właśnie, ktoś się mnie kiedyś pytał, czy gra jest oryginalna. Tak, jest oryginalna, dostałem ją kiedyś na urodziny. No i tak, zaczynamy od treningu oczywiście. Jak już się przechodzi grę to całą. Ja sobie w końcu zjem śniadanie.
It began long ago when the Dark Lord Sauron crafted a ring of power to enslave the world of Middle-earth.
A wy sobie obejrzyjcie filmik.
To resist his malice, a last alliance of elves and men marched forth against his armies of darkness. In the Vales of Mordor we fought for our lives and for our freedom. Learn well the arts of war, for they hold our only hope of victory.
Tak, Wojna Ostatniego Przymierza.
Ech, te strzały mi się takie sztuczne wydają. No i co, bierzemy wojownika na początek, bo nic innego nie możemy mieć. Gram na najwyższych ustawieniach graficznych, więc gra powinna w miarę wyglądać. Dobra, jak tu się walczyło? A, jeszcze coś pamiętam. Na Q się chyba broniło, tak? Aha, kombinacja.
Don't grow overconfident! That was merely a scouting party!
A który był ten toporek miocany? Ach. No przerwał mi dziad kombinację.
They won't give up! Neither must we!
No znowu. A teraz mi nie wyszła. Są to opcje, cały czas się boję, że dźwięki są za głośne. Ściszę to lekko. Dobra. No było 3 razy trzeba powtórzyć.
The fire sword is an ancient weapon of deadly power! More orcs are hurrying up!
I się pobawmy.
Outnumber us badly! Defeat them with your flaming sword!
Łap toporek. Kurde. Co oni tak na mnie skaczą? Nie, przyszła menda społeczna. Dziadu jeden.
We have them! Watch the flank! Orcs are coming from the east!
No spoko. Ach, to wkurzające.
Use your throwing axe!
We must reach the
Dobra, wiem co to jest, nie musicie mi wszystkiego mówić. Grałem w tą grę i ją przeszłem z 20 razy.
Był taki super silny atak, jak go się używało? Kontrol na blokowanie. Nie, kontrol, a, jak klikałem Q.
Only your crowdbreaker attack can defeat them all!
Kontrol i prawy. Aha, tak to się, taki to był atak. Czekaj chwilę, kontrol. O! Teraz mi wyszło. On za dużo zużywa. On jest nieopłacalny.
Hurry! Fight up the path to reach the hilltop!
Nie lubiłem tych słupków.
Capture that point! Bring down the orcs!
To co wiem, to był chyba znak. Czekaj chwilę.
Capture that ground! Keep the orcs away from our banner!
Tak chyba pod Mordor nie... To był chyba znak, pamiętam jeszcze go.
Well thrown!
Nie wiem, to może był starego Mordoru, nie pamiętam już. Stary znak Saurona, już nie pamiętam szczerze mówiąc, czego to był znak. Widać Barad-dûr. Ciekawe, czy ona jest tu tak zrobiona jako twierdza, czy jak? Czy tylko jako taka wieżyczka.
We must use archer fire!
Aha, mam teraz łucznika wziąć, już chciałem dalej lecieć.
Archer support!
Jestem elfem.
Archers are at the ready!
Jak tu się celowało? A, na kontrol.
That archer won't bother us again! A fine shot! Orcs are spotted on the far ledge!
Ej, no, ja go chciałem ściągnąć. Boom, headshot.
Hurry, while we have the advantage!
No i najbardziej głupia rzecz w tej grze, nie ma żadnego pomnika Saurona. Po co? Same Nazgule. Ta muzyka chyba była przy moście Barad-dûr, jeżeli dobrze pamiętam. Oczko. W sumie to oczko też tu nie pasuje, bo jeszcze Sauron wtedy nie zginął. <laughs> Same pomniki Nazguli, jak widzicie. Bonehead. Ej, nie trafiłem. Z tego... Ten łuk przeczy w ogóle wszelkim prawom fizyki. On z niego strzela jak z karabinu maszynowego dosłownie. Patrzcie się, nawet strzał nie nabiera.
Those special arrows are quite deadly! Use them! Orcs upon the ledge! Shoot them!
Slay the orcs with special arrows!
Fire arrows will knock them down! Use them! Use a spread shot to strike multiple foes!
Niego chciałem, a dostał kto inny.
To slow them down!
Nie. Lubię strzelać z łuku.
Only a scout can give us victory here!
Dobra, bierzemy zwiadowcę, czyli skauta, czy co tam.
A scout has answered our call!
Jak znowu nie wykonam tej misji.
Scout must cloak himself with invisibility!
No, zaś, nie, nie. Nienawidzę tego. Ginąć w samouczku na tej tępej misji to jest po prostu. Jest! Jest! Udało mi się. Kiedy zamiast trzymałem shift. Dobra, tak, to wykonaliśmy, to co teraz? Aha, kontrol. Jakoś nigdy tego nie używałem, tak szczerze mówiąc. Kombinacja? Nie, nie, nie! Kuś! Zasztylotować przeciwnika. Bierz te kuleczki! Kurde, oni nawet na heroicznym poziomie trudności nie są tak ciężcy jak na samouczku. Wyszłem z sprawy. A, już mam używać tych specjalnych. Dawaj. To jest fajne. To jest fajne, bo on podczepia bombę. Czasami to widać, jak jest doczepiona do gościa. Ładna wroga, jak to wygląda. Ale ja go jeszcze nie użyłem na przeciwniku. No dobra, leżą. Jeszcze coś? Łapcie bombkę. No to śmiesznie wygląda, taki ork się chowa. Łap.
A satchel bomb creates a deadly ambush! Use it! Yes!
Dobra, weźmiemy sobie wojownika.
That's how it's done, men!
Już tak dla tradycji. Kolejny pomnik Nazgula.
This is it, men! We enter enemy land, and there's a control point that must be captured! Storm it!
Uczciwie przyznam, jest tu za dużo słońca. Za dużo słońca. Za dużo światła, tak to powinienem określić.
Capture that point!
Okej. Mam tą grę też na konsolę, ale niestety na kompa jest o wiele lepsza.
War hinges upon a final point. Capture it and hold it.
Boże, jak oni tu wyją! Na serio, będę musiał chyba dźwięk jeszcze zmniejszyć. Chyba że mam głośniki tak mocno podgłośnione. No per głośniki. Ale dobra, ściszę lekko sobie głośniki.
This point controls the battlefield. We must capture it to win.
W sumie do głośnik mam podpięte słuchawki, no to trochę na tej zasadzie to działa. Mam tu się wrócić? A po co? Aha, przyjąć. No dobra, postoimy. Jeszcze nikogo nie trafiłem.
We must capture this final point to win our struggle.
Skąd on te toporki bierze?
Remain strong. The point is almost ours.
Jej, mamy maga. Mam tą grę na konsolę, jak już mówiłem, ale na Nintendo DS-a.
Unleash lightning bolts upon
O Jezu, mam tymi błyskawicami się bić. <coughs> Przepraszam.
with your lightning attack! Cannot withstand your lightning power!
O, w końcu.
Destroy the orcs with special attacks! They cannot stand before his energy blast! He burns our foes! His firewall attack is awesome to behold! Look! He has restored our allies with his heal power!
To się przecież spudłowałem.
Keep on fighting!
Ej, bo on się jeszcze mógł... Aha, tarcza ochronna. Miał jeszcze... O, to.
Dobra. Teraz mam możliwość wzięcia Isildura. Sauron się rozkręcił. Dobra, nie wiem, chciałem wam pokazać tego buga co kiedyś, że zabić się go da tym. No, zwiadowcą w głupi sposób, że szkoda gadać tym atakiem od tyłu, ale... Dobra, weźmiemy Isildura. Dla tradycji, który nawet nie ma Narsila. A powinien... Dobra. <laughs> Pięknie to, żeś zrobił, Sauron. Moim zdaniem powinien być on o wiele mocniejszy, już powinniśmy nie żyć od tych ataków jego. Ach. Zrywamy pięknie. Ta walka byłaby bardziej uczciwa, jakby nas przestali leczyć ciebie. Na serio, to jest wkurzające.
Greatest evil in this world comes forth! We must slay Sauron!
Mógłby użyć w końcu tego najmocniejszego ataku swojego. Hełm! Kopię hełm. Fizyka kopania hełmu.
It is over! At last, Sauron has fallen!
The Dark Lord Sauron was overthrown that day, and the One Ring slipped from his iron grasp. And with its loss, Sauron was at last undone. But the power of the ring was not destroyed, and for as long as the ring exists, the spirit of Sauron lives on in our world. But the ring refused its new master and was lost, and for 2,500 Middle-earth was free.
Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już za chwilę w Wojnie o Pierścień na poziomie heroicznym. Jak ja tego nienawidzę. Oczywiście pierwsza misja będzie z tego co wiem Helmowy Jar. Nienawidzę tej misji. A! Mam legendarny odblokowany, to będzie jeszcze lepiej. No dobra, to może na legendarnym pogramy. Tak, na legendarnym zdecydowanie. Tak, no to widzimy się już za chwilę, więc no cześć.